Maryjo, Wspomożenie Wiernych, módl się za nami. Ale w oryginale, po łacinie to wezwanie brzmi Auxilium Christianorum ora pro nobis. Auxilium Christianorum, czyli wspomożenie chrześcijan. I to wezwanie odnosi się do wspomagania chrześcijan także w zmaganiach. W zmaganiach z tymi, którzy chrześcijaństwo chcieli zniszczyć. Tak jak w ósmym wieku od strony Pirenejów szli na Europie, na Europę Arabowie, zostali zatrzymani pod Poitiers w tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku. Kilkanaście lat wcześniej zostali zatrzymani od strony Konstantynopola. Przez kilka wieków potem piraci arabscy najeżdżali, napadali wybrzeża Morza Śródziemnego tutaj od strony chrześcijańskiej, europejskiej, porywając ludzi w niewolę, niszcząc, pustosząc. Potem, kiedy powstało Imperium Osmańskie, ono niejako przejęło pałeczkę jako imperium muzułmańskie, islamskie, ażeby podbić Europę. I jedna z wielkich inwazji to była inwazja w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy to potężna flota muzułmańska skierowała się na Italię. Chcieli wysadzić desant we Włoszech, ażeby potem pójść na Rzym. W całej Europie odmawiano wtedy modlitwę różańcową. Flota chrześcijańska na szczęście rozgromiła, całkowicie zniszczyła flotę turecką. Papież właśnie wtedy włączył to wyrażenie, to wezwanie: Wspomożycielko wiernych, Auxilium Christianorum, do litanii luterańskiej, do, do Matki Bożej, którą odmawiamy w maju. Dlaczego pan, dlaczego ksiądz Bosko wybrał to wezwanie? W czasie księdza Bosko w Turynie miało miejsce nie tylko działalność rządu o inspiracjach masońskich, antykatolickiego, ale także pro-, propaganda protestancka Waldensów. Jest to grupa protestancka włoska, która powstała właśnie tam w alpejskich, piemonckich dolinach. I ksiądz Bosko, widząc to zagrożenie dla wiary katolickiej, odwołał się również do tego wezwania, które stanowiło pewną inspirację do tych wszystkich, którzy bronili chrześcijaństwa przeciwko najazdom muzułmańskim, czyli tym, którzy chcieli zniszczyć wiarę chrześcijańską. Stąd właśnie Maryjo Wspomożenie Wiernych, które on przekazał swoim chłopcom, pierwszym Salezjanom i które każdy Salezjanin powtarza na całym świecie w oryginale włoskim, to znaczy Maria Aiuto dei Cristiani, ora pro nobis. Amen.